Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do krótkiej prezentacji rozpakowania dysku SSD od Samsunga. Jest to model Samsung T7. No i generalnie jeśli chodzi o samo pudełko, prezentuje się ono następująco. W sumie podobnie do Samsunga T5. Ja używam już trzech dysków serii T5 oraz jednego dysku od SanDisk Portable SSD. Jego recenzja, jak i recenzja T5 są już na kanale. Tutaj po prostu znalazłem fajną ofertę na T7, która była w dość dobrej cenie. No i postanowiłem ten model zakupić. Chciałem również wersję 2 terabajtową, niestety nie była ona dostępna w sklepie, dlatego wybrałem wersję 1 terabajt. No i pudełko prezentuje się właśnie w ten sposób. Mamy informację, że jest to wersja 1 terabajtowa oraz informację o przesyłaniu danych na poziomie 1050 MB na sekundę. Dodatkowo na bokach możemy znaleźć wymiary urządzenia oraz kompatybilność. Dodatkowo mamy informację o tym, że dysk może być szyfrowany, o zawartości pudełka, o której powiem za chwilę, no i kilka dodatkowych informacji o trzyletniej gwarancji i tak dalej. No i przechodząc do rozpakowania, no to tutaj możemy przeciąć sobie plombę z naszego pudełka. No i jeśli chodzi o pudełko, no to na wierzchu po prostu w takim kartoniku papierowym mamy sam dysk. Na takiej wytłocce pod spodem możemy sobie tutaj otworzyć to drugie pudełeczko, drugą część tego pudełeczka. No i mamy dwa przewody USB typu C do USB typu C. Są to przewody, które pozwalają na przesył danych z prędkością 10 gigabitów na sekundę. Jeden właśnie jest to USB-C do USB-C, drugi jest to przewód USB typu C do USB typu A. No a przechodząc już do samego dysku, prezentuje się on właśnie w taki sposób. Mamy tutaj złącze USB typu C wraz z diodą informującą o stanie pracy dysku. No i tutaj będziecie mogli zauważyć, jak podłączam ten dysk do MacBooka Air z procesorem M1. No i testowo postanowiłem przekopiować folder z filmami, właśnie z częścią filmów, które już są opublikowane na kanale. Folder ten ma wielkość ponad 40 GB. No i zobaczcie, w jakim szybkim tempie tak naprawdę kopiuje się ten materiał. No i generalnie warto zaznaczyć, żeby osiągnąć takie prędkości, musimy właśnie użyć portu USB 3.2 Gen 2 oraz, co warto zaznaczyć, dobrze właśnie to jest zalecane, żeby ten dysk, którego kopiujemy dane na ten dysk Samsunga, był również wystarczająco szybki, ponieważ może być to takie wąskie gardło. Ten dysk wbudowany w MacBooka jest jeszcze szybszy od tego, który mam podłączony, czyli właśnie T7. Dlatego te wyniki po prostu są osiągane w całej okazałości i tak naprawdę laptop nie jest wąskim gardłem dla dysku i po prostu Transfer danych odbywa się z pełną prędkością, którą deklaruje producent. W tym krótkim filmie byłoby to wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zachęcam do subskrypcji kanału. A jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Myślę, że porównanie z T5 pojawi się w bliższym lub dalszym czasie. No i myślę, że też pojawi się recenzja T7, gdy już po prostu ją dogłębnie sprawdzę i po prostu jej poużywam. Trzymajcie się i pozdrawiam. Cześć.